Siemaneczko, z tej strony Badziu. Dawno mnie tutaj z wami nie było, ale no wystąpiły takie okoliczności, że nie mam teraz statywu, a chciałem bardzo nagrać to z kamerką wszystko. Ale z racji takiej, że no już nie chcę po prostu czekać i zwlekać z brakiem aktywności, nagrywam ten odcineczek bez kamerki. Następnie już oczywiście będzie z. Witam was tak, witam was na mapce Wola Zabierzowska. Jesteśmy na mapce takiej właśnie o tej i będziemy prowadzić sobie serię o nazwie Młody Rolnik. Chyba coś takiego to będzie się, tak, tak to będzie się nazywać. Seria będzie na singlu, będzie realna, to po pierwsze. No, a po drugie będzie prowadzona samemu. Także tak to będzie wyglądać. Wszystkie serie, które były do tej pory na kanale, zostają anulowane. Z racji takiej, iż straciłem wszystkie save'y. No i po prostu no jest to... Mija się z celem wszystko odrabianie tego, ponieważ no, nie zaszły te serie za daleko. E, tak więc no odcinki zostaną, te co były. E, ale e, kontynuując, jesteśmy na tej mapce. E, dzisiaj będą żniwa. Pierwszy odcineczek taki żniwny, polecimy sobie nie od początku sezonu. E, ale najpierw pokażę wam moje gospodarstwo. To może najpierw tutaj mamy garaż, on jest pusty. Zobaczycie dlaczego. Następnie mamy stodołę taką ładną. Ogólnie tak, wzorowałem się gospodarstwem Mafii Solec właśnie na serii Sąsiedzi. Z racji takiej, że bardzo mi się podobało, tak? Więc na razie jest takie ciasne, fajne. W przyszłości będzie oczywiście na pewno inne. Mamy headerek od kombajnu, który jeszcze nie raz na pewno zobaczycie też na innych seriach na moim kanale, jak jakieś tylko będą. Mamy taki headerek od naszego kombajniku, czyli, czyli jak możecie się domyśleć, John Deere'a. Sadzareczka do ziemniaczków, Amazonka oraz R C W do wapna. Idąc dalej, rower, ciągnik, jeden z, jeden z dwóch najmniejszych na gospodarstwie, ponieważ będę miał trzy. Jest to Case International sześćset czterdzieści cztery. Z tyłu tutaj praska, Polska Z dwieście trzydzieści i nóweczka, nabyteczek, Pottingerka, zgrabiarka. Dobra. Chciałbym zamknąć stodołę.
Ale chyba się nie chce zamknąć. A dobra, zamyka się. Dalej. No to jak już idziemy w tą stronę, to tutaj mamy kombajn właśnie. John Deere dwadzieścia dwa sześćdziesiąt sześć. Fajny, mi się podoba. Pozdrowienia Matthew dla Ciebie za y, tak ładny kombajn. Y, sztol, łyżka, tur y, do ciągnika, widły, gruber. Gruber oryginalny, ale widać taki z tych starszych, y, na zabezpieczeniu śrubowym. Także taki z tych starszych. Tutaj idziemy dalej. Tu wejdziemy? Wejdziemy. W oborze na razie nie ma krówek, jak widzicie. Paszowóz Pronara. Dobra, dalej. Tam nic nie ma. Tutaj mamy dwa ciągniczki. Jednym z nich jest Zetor sześćdziesiąt dwa jedenaście. Szeroki laczek, jak widać, bo do tura. Oraz Fiat Agri sto osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt. sto osiemdziesiąt koni. Główny ciągnik w gospodarstwie. Dobra, tego nie zamykam. Dalej. Tutaj mamy kosiareczkę Deutscha, nasiona i dwa najnowsze sprzęty na gospodarce. Pług cztery skiby Agromasza hydrauliczny, ażurowy odkładnie, no i Salwis trzydzieści osiem zero zero również od Agromasza. Dobra, bo tchu mi brakło, a jeszcze mamy parę maszynek. Tutaj taki domek, przewracarka, przetrząsarka do siana, też Pottingera, tylko że już starsza, oprysk, mój samochód, Łada, Lizard, no przyczepka po prostu do samochodu, pozdro Katwan, mógłbyś zrobić trochę jeszcze większą, jedną taką. I nowy nabytek na pace, nie zdążyłem jeszcze ściągnąć, czyli opryskiwacz krukowiak. Przyczepki, dwie H W, piętnastki i jedna autosanka D czterdzieści siedem, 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 siedem. Z otwartą burtą na razie, bo, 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 bo po prostu nie było czasu zamknąć. No dobra, najpierw tak, wyjeżdżamy sobie Internationalem. Z racji takiej, że pod niego podepniemy sobie wózek. Takie urozmaicenie, nie będę wyciągał wózka kombajnem. Tak więc wózek wyciągniemy sobie ciągnikiem, w ogóle na pole wyciągniemy, chodzi mi o to. Dobra. O, dobra. Teraz tak, powoli, żeby tutaj niczego nie zahaczyć, bo jak wiemy, z wózkami różnie bywa. Wózek header w ogóle sześć metrów.
Header sześć metrów. Tak więc no, szerokość roboczą to, to ma. Dobra. Nie wiem, jak to by się ustawić. Może by tak. Tutaj sąsiadowi lekko w ziemniaki wjechać. Jeszcze kwestia co do pól. Zaraz wam tutaj powiem. Nie, dobra, to będzie zły pomysł. Zjeżdżamy stąd, bo sąsiadowi popsujemy i sobie wygnieciemy. E, tak. E, co do pól, to kwestia jest tego typu, że pozwólcie, że włączę chudy, mam czterdzieści cztery tysiące. Mamy pola numer sto czterdzieści, osiemdziesiąt cztery, siedemdziesiąt osiem i siedemdziesiąt pięć oraz osiemdziesiąt trzy to jest łąka. Tak więc takie pola, tak to się prezentuje. Z biegiem czasu będziemy dokupywać. Oczywiście po żniwach dopiero będą krówki. Tak więc no na razie tutaj właśnie na razie tutaj właśnie nic nie kupowałem, żadnych krówek. No i pewnie też wiecie, kasy nam ubędzie z konta, tak? Dobra, wyjeżdżamy tutaj, tędy. A przyczepki sobie po prostu zepniemy już później do ciągnika. Raczej fiataki będziemy ciągać, bo pole jest duże. E, tak więc no dobra, najwyżej trochę się wygniecie zboża. No niestety nic na to nie poradzę. W sumie dobrze, że bez kamerki jest ten odcinek, bo jest nagrywany tak w godzinach wieczornych. E, obiecałem sobie, że, że nagram go, że wyrenderuję go jeszcze dziś. E, pozdrawiam moją dziewczynę, która już śpi i mówiłem, że też pójdę już spać. E, tylko, że natchnęło mnie na nagrywanie, więc na pewno to zrozumie. E, dobra, rozkładamy go, dzika. Walimy na słomę, bo słoma jest nam potrzebna. I co? No lecimy z tematem. Ogólnie jeszcze muszę sobie podmienić y, ściernisko. Y, I wtedy będzie już wszystko git. Także podmieniam ściernisko i w ogóle będzie ładna graficzka. Y, myślę o shaderach, tylko teraz nie wiem które. Y, czy te y, reshady, co można sobie samemu je ustawić, czy te już gotowe pod farminga. Napiszcie mi w komentarzu, jeżeli ktoś jeszcze mnie ogląda po tak długiej przerwie. Dziękuję oczywiście za pięćdziesiąt subów, lecimy po kolejne.
E, tak więc, no co, lecimy dalej, tak? E, widzę, że dość ładnie już tutaj sypie, e, także może być e, grubo. Podgłośnię trochę, bo oczywiście kombajn jest cichszym sprzętem podług tego starego Internationala. E, także, także żebyście coś chociaż słyszeli jakieś dźwięki z gry. Ogólnie odszumiać muszę dość dużo mikrofon, także czasami może coś być takie... Niektóre słowa mogą być czasami niezrozumiałe. Nie wiem, dlaczego mam takie szumy w mikrofonie, ktoś może mi o tym powiedzieć. Wiadomo, że mikrofon nie jest z górnej półki, jakiś wiadomo Novox czy coś, chociaż chętnie bym sobie takiego sprawił. Mikrofon za pięć dyszek, chociaż no Jasiu ma za trzy dyszki i tak nie szumi, nie wiem, od czego to zależy. Na laptopie mi szumił, yy, szumiał. Teraz jak mam go podłączonego do peceta, tak samo szumi. Także no nie wiem, od czego to zależy. Yy, dobra. czterdzieści procent, a nie objechaliśmy jeszcze dookoła. Także szczerze, może tutaj być ładny plon. Ładny plon. Jest sto procent nawiezione pole. Powapnowane było przed sezonem. Z racji takiej, że chciałem tutaj zagrać sobie trochę tak, żeby to powiedzieć, od żniw właśnie zacząć. Więc pozasiewałem samemu już, już pola i wszystko porobiłem. Z racji takiej też, że był mod season wrzucony, żeby wszystkie pola się zresetowały, dlatego że chciałem sobie po prostu zasiać. Jadę z powrotem, bo nie wiem, czy dojadę. Chciałem sobie zasiać po prostu to, co będę chciał na tych polach. Nie coś, co mi gra narzuci. Z racji takiej, no wrzuciłem season moda. Wiem, że mógłbym to zrobić w konsoli, ale po prostu season modem jakoś mi się wydawało szybciej i tyle w temacie. Ogólnie kombajnik bardzo ładny, mi się podoba. Szczerze, na swoim gospodarstwie, w ogóle w realu, czy tam na usługi, czy coś, chciałbym nawet takiego mieć. Ci, co śledzą główny kanał, wiedzą, że mamy sto osiem Dominatora Maxi. Taki jelonek, no metr szerszy header, także na pewno szybciej pójdzie koszenie. Chociaż tym naszym i tak dwa hektary na godzinę, a i tak nie ma u nas kawałków takich e, na, na takie sprzęty. No ale wiadomo, jakby było, to by się kosiło.
Dobra, ile my tu mamy? siedemdziesiąt cztery procent. Kurde, ej, nie sądziłem, ludzie, że tak będzie to dobrze sypać. E, jak widzicie, też nie zaczynamy od takich właśnie małych maszynek, bo kombajn mamy już ciut większy. E, ciągnik sto osiemdziesiąt koni. Mm, takie zróżnicowane są maszynki. Nie chciałem tak, kurde, ale mi F P S-y spadły, kurde, tak to nigdy nie miałem. Ale może dlatego, że gospodark-, gospodarka i kombajn, e, też dość mocno kurzy. E, także no. E, co ja chciałem powiedzieć? E, że zróżnicowane maszyny, z racji takiej, że wiecie co, wykosimy sobie jeszcze tutaj poprzeczniak. Z racji takiej, że no, znowu się powtórzyłem, trzeci raz to samo powiedziałem. Po co mają być, e, tak, e, małe maszynki, bo wtedy to długo trwa. Zauważyłem to samemu. Mm, jeżeli miałbym robić serię na małych maszynkach, zrobiłbym to i prawdopodobnie zrobię. Ale będzie to seria już tylko na małych maszynach. Nie będę się rozwijać, e, w niej. Max do właśnie od sześćdziesiątki do jakiejś osiemdziesiątki, czy coś, e, tego typu. Dobra, tyle mamy wycięte. Gasimy. dziewięćdziesiąt osiem procent, e, siedem dziewięćset w zbiorniku. Tak, dobra. Mm. Stanę tutaj i idziemy wyprowadzić, puszczamy i idziemy wyprowadzić, y, Fiat Agri. Ogólnie fajnie mi się gada dzisiaj, bo właśnie długo nie nagrywałem, to wiem, mam, mam o czym gadać, że tak powiem. Ale tak, zanim Fiat Agri, to jeszcze Zetorka trzeba wyparkować. A cofniemy nim tutaj chwilowo. Dobra. Tak się prezentuje. Odpalamy. A nie będę w sumie zamykał drzwi, otworzę sobie, bo jest gorąco. Ogólnie kocur ten Fiat Agri ma dźwięk, nie? Posłuchajcie sobie. Zobaczycie, jak będę coś robił nim w polu takiego, no, yy, cięższego, jakieś talerzowanie czy coś w tym stylu. W ogóle tak, tutaj się nie wyłamie, yy, więc pojedziemy tutaj.
Mam nadzieję, że się zmieszczę. Tu. Też kurde, jak właśnie widzicie, fajne to jest. Dobra, zahaczyłem turę, ale lipa. Ale fajne to jest właśnie, że mamy tutaj yy, takie właśnie ciasne przejazdy. Przesmyki gdzieś między gospodarstwem i w ogóle. Nie robiłem tego zupełnie tak jak Bolek, z racji takiej, że no nie chciałem po prostu... A dobra, podjedziemy sobie inaczej. Nie chciałem po prostu tak identycznie zrzynać wszystkiego. Może budynki są podobne, znaczy przynajmniej dom i ta jedna stodoła. Ułożenie ich jest podobne, ale nie identyczne. No nie ma przejazdu przez gospodarkę wszędzie, tak jak u niego było. Także zawsze coś innego. Dobra. A, ja miałem odpalony kombajn, to ja go zgasiłem nieźle. Dobra. Jak widzicie, jęczmień zebrany. Pokazuję wam teraz nawiezienie sto procent. Zachwaszczenie jest wyłączone. No z racji takiej, że no kurde, za dużo zabawy. Na razie przynajmniej z takim małym opryskiwaczem, bo też właśnie nie chciałem dużego opryskiwacza, opryskiwacz mały. Później będzie jakiś ciągany, mi się wydaje, pilmecik. Mm. Bym sobie ogarnął pilmecika. Ale jeszcze nie wiem, jak to będzie. Dobra. Chowamy rurę. No to wtedy jak będzie ten duży już opryskiwacz, to myślę, że poleciałbym sobie właśnie już z... Jak to się mówi? Z chwastami właśnie, żeby tak nawet realniej zagrać. Wiadomo, że z czasem bym je wywalił po prostu, nie? Stąd. No ale to już za daleko wybiegłem w przyszłość. Zobaczymy, jak będzie wam się seria podobać, bo wiadomo, już tą mapę u jednego youtubera oglądacie, ale każdy robi to po swojemu. Ja nie nazywam się jeszcze youtuberem, bo youtuber to jest taki powyżej dwudziestu tysięcy. Jestem małym twórcą, który tworzy filmy. Mimo tego, że nawet tam mam te pięć tysięcy subskrypcji na innym kanale, ale to jeszcze nie youtuber. Hmm. Jeżeli ktoś ma jeszcze jakieś na przykład fajne, niewydane teksturki, to chętnie przyjmę, bo wiadomo, ta gra ciekawiej by wyglądała. Także no, dobra. Nawet nie wiem, ile mamy minutek, także myślę, że jeszcze z jeden zbiorniczek i będziemy kończyć. W następnym odcinku nie wiem, co będzie. Planuję prasowanie sobie zrobić, ale w ogóle na innej mapce, inny klimacik, hmm, stary klimat. Także nie wiem, jak to wszystko wyjdzie, co będzie z tej serii na następnym odcinku. Postaram się, żeby No żeby, żeby było coś innego, a nie dwa prasowania na przykład pod rząd. Zobaczymy. Pamiętam, że jakieś maszynki jeszcze nie mam chyba tutaj na tej mapce. Nie jestem pewien jakiej. Dlatego wam teraz nie powiem. Dobra, myślę, że obetniemy teraz sobie z tej strony nad miedzą. Dlatego wam nie powiem. Na pewno nie mam rozrzutnika i beczki, także to będą wydatki na przyszły, no w sumie już na ten sezon mi się wydaje, bo może nie na ten koniecznie, o, na wiosnę, na naszą gaming, gamingową, no w grze na naszą wiosnę będzie wydatek. I nie mam jeszcze kombajnu do ziemniaków. Teraz tak, możecie doradzić, chociaż nie wiem tak w sześćdziesięciu procentach, że do tej pory duża część widzów nie dotarła, także kto dotarł, to niech napisze hashtag John. Obojętnie jak, przypnę, znaczy przypnę ten komentarz, kto pierwszy napisze, przypnę go u góry. Coś jeszcze chciałem powiedzieć. Także tak jak mówiłem, nie mam do spraw właśnie tutaj obornika oraz gnojowicy i kombajnu do ziemniaków. Także tak to wygląda. Mhm. Dobra. Mhm. Dobra. Dobra. Odcineczek pojawi się raczej, który dzisiaj jest dwudziestego szóstego się pojawi na sto procent, obiecuję, a za dwa dni myślę, że następny, być może za dzień, zobaczymy jak mi się uda Jasia zmobilizować, z racji takiej, że dzisiaj miał być nagrany ten odcinek, co będzie nagrywany jutro, hmm, dlatego że... A, a, a dlaczego nie został nagrany, powiecie? <laughs> Nie został nagrany dlatego, że poszliśmy na obiad, bo wróciliśmy ze szkoły dzisiaj wcześniej sobie. Poszliśmy na obiad z Jasiem. On powiedział, że się położy chwilę, odpocznie. Ja mówię, no nie ma sprawy, mordo, odpocznij sobie, nagramy to tak pod wieczór, no nie? No Jasiu nie odbiera. Pisze mi później za, nie wiem, poszedł do jakiejś trzeciej, wrócił o dwudziestej pierwszej czterdzieści, coś koło tego. I mówi, że <laughs> że spał do tej pory, także no Yy, niestety nie udało nam się tego wszystkiego <laughs> dzisiaj pogodzić i nagrać. No ale to nic się nie stało. Yy, wszystko jest do nadrobienia. Dobra, osiemdziesiąt osiem procent. To w sumie mamy już taki pełny prawie zbiornik. Mm, także tutaj sobie dojedziemy do końca. Wysypiemy i będziemy kończyć odcineczek. Mm, ciekawe ile mi to zajęło. Mm, nie wiem. Dobra, wyleciała słoma, wyleciała. Pyk, elegancko. Trochę mnie smuci, że nie widać mm, właśnie tutaj z kabiny y, całego tego. Dobra, najpierw trochę na tył. Całej tej rury. No ale trudno. W ogóle ona wygląda, jakby się do końca nie rozkładała tak. Ale może tak jest w realu. Nie wiem, nie znam się, nigdy nie widziałem takiego kombajnu. Dobra, leci sobie wysypywanko. Ogólnie czas, nie wiem, na pięć będę myślę dawał. Nie pamiętam, o której zacząłem. Chyba o siódmej, dwadzieścia cztery minuty odcinek. Kurde, kto będzie taki długi odcinek oglądał? To ja jeszcze muszę dzisiaj wyrenderować. Pewnie wrzucę na render i pójdę sobie spać. Dobra, pierwszą przyczepkę, ma, przyczepkę mamy zasypaną. Na pozostałych polach mamy, mamy pszenicę chyba zasianą, z tego co mi się wydaje, zaraz wam powiem. Yy, tak, siedem pięć jest pszenica, a sto czterdzieści jest rzepak. Yy, ale on jeszcze nie dojrzał. Yy, także no. Dobra, ja wam dzisiaj serdecznie dziękuję za uwagę. Jeżeli się oczywiście odcineczek spodobał, to zostawcie łapeczkę w górę, komentarzyk i subskrypcję. A ja się z wami żegnam do kolejnych odcinków. Na razie, trzymajcie się, cześć!